Cześć, witajcie na kanale Książkodzieje. W dzisiejszej recenzji wybierzemy się w podróż do francuskiej wioski Villon, do Paryża, do Nowego Jorku i poznamy historię młodej dziewczyny Addie, która no jeszcze nie wie, jak bardzo jej życie wywróci się do góry nogami przez małżeństwo, a raczej przez niechęć do małżeństwa. Chyba każdy z nas wie, że decyzje podejmowane pod presją nie zawsze bywają dla nas korzystne i myślę, że każda osoba czytająca większą ilość książek kojarzy, że dżiny, wróżki czy też bogowie lubią nadinterpretować życzenia, które chcemy, żeby dla nas zostały spełnione. I Addie też się o tym dowie, ale po kolei. 29 lipca 1714 roku. Dla nas ta data raczej nie jest niczym ważnym, ale dla naszej głównej bohaterki no już się robi ważna, ponieważ to właśnie w tym dniu miało dojść do ślubu, którego nie chciała. I to właśnie w tym dniu wydarzył się ten felerny wypadek. Starzy bogowie mogą być wielcy, ale są kapryśni i niestali. Starannie formułuj życzenia i przygotuj się na to, że za ich spełnienie zapłacisz słoną cenę, ale pod żadnym pozorem nie módl się do tych, którzy odpowiadają po zmierzchu. Addie jest świadoma tych słów i ma je gdzieś tam z tyłu głowy, składając swoje ofiary błagalne, ale słońce zachodzi dosyć szybko i nim się spostrzeże, zajdzie ono za horyzont i zacznie zmierzchać, a jej życzenie zostanie spełnione, ale no, nie przez tego Boga, co chciała. I dostaje wieczną młodość, wymarzoną wolność, ale szkopuł polega na tym, że gdy tylko kogoś pozna, ta osoba zaraz o niej zapomina. Wystarczy, że wyjdzie do następnego pomieszczenia, czy zaśnie, to po Addie w pamięci tej osoby nie zostaje żaden ślad. To samo dziewczyna żadnego śladu nie może pozostawić w tym świecie. Kiedy coś zniszczy, od razu się odnawia. Kiedy coś napisze, nie może nic napisać tak naprawdę, bo zaraz znika. Nawet jej imię nie wychodzi z jej ust, nie potrafi wypowiedzieć własnego imienia i nazwiska. Po prostu nic. I tak dziewczyna żyje w samotności, radzi sobie jakoś w tym świecie, musi sobie jakoś poradzić przecież. No bo podpisała sobie ten pakt, no i niestety, aż dochodzimy do roku 2014, kiedy to wydarza się cud. Addie poznaje chłopaka, bibliotekarza, księgarza, który okazuje się, że ją zapamiętał. Zapamiętał jej imię i nawet potrafi je wymówić. No, zdarza się cud, ale myślę, że tutaj sobie zakończymy opowiadanie o fabule, żebym czegoś za bardzo nie zdradził. Pakt z diabłem, podpisanie cyrografu. Czy wam się to z czymś nie kojarzy? Bo moim pierwszym spostrzeżeniem, skojarzeniem była legenda o panu Twardowskim. I okazało się, że ta legenda nie jest znana tak za bardzo, bo okazało się, że Marta jej nie zna, więc jeśli ktoś jej nie kojarzy, to można sobie gdzieś tam ją wygooglować i przeczytać, bo jest no, dość ciekawa. I tam właśnie główny bohater, pan Twardowski, też chciał jakby uniknąć, jak najdłużej korzystać z tej umowy podpisanej z diabłem, chociaż u nas Cień, bo tak się nazywa ten bohater, nie nazywa się diabłem, a raczej jest to Bóg spełniający życzenia.
I powiem Wam szczerze, że ja osobiście tej postaci nie mógłbym nazwać postacią złą, bo on jakby wykonuje swoje zadanie, spełnia życzenia. Addie, no coś go tam coś prosi. Sama dokładnie nie za bardzo wie, co chce, czego nie chce. I no w końcu wypowiada jakieś tam życzenia i one zostają spełnione. To nie jego wina, że zostały one niezbyt dokładnie ukształtowane. To tak jakby osądzać osoby udzielające kredytu. Ktoś bierze u takiej osoby kredyt i no, musi go spłacać, musi się wywiązać. I jeśli nie ma na to środków, no to wchodzą inne tam reguły. No i raczej ta osoba, która pożycza, nie jest tutaj złą osobą, więc myślę, że tego cienia też złą postacią nazwać nie można. Więc mógłbym się tu posunąć do dość odważnych wniosków i powiedzieć Wam, że w tej książce nie ma jako takiego głównego antagonisty, którego tak bezpośrednio widzimy. No, tak jak wydedukowałem, cień dla mnie nie jest takim typowym antagonistą. Może troszeczkę zależy, jak kto na to patrzy. No ale tak naprawdę główna bohaterka sama sobie ten los zgotowała i no, musi w nim żyć. Książka jest pisana w jakby takich dwóch liniach czasowych. Pierwsza to byłaby Francja, lata około 1714 w tył i w przód, oraz druga Nowy Jork, lata 2013-14. No i to powiem Wam, że jest bardzo dobrym zabiegiem. Jest to coś innego w książkach. Przeważnie mamy na przykład bohaterowie, różne rozdziały, różni bohaterowie, a tutaj mamy różne rozdziały i różne sfery czasowe. No i powiem Wam, że to nadaje takiej dynamiczności w tej książce, bo ta książka akcją nie stoi. Nie mamy tutaj takich rwących, porywających momentów. Coś tam może jest, ale właśnie dzięki tym rozdziałom tego, że tutaj dzieje się coś w 1000 którymś tam roku i później mamy nagle 2000 któryś rok i na przykład jak w tym 2000 którymś roku stanie się coś ciekawego, co i ta sprawa zostanie niedokończona, to tak jakby wyczekujemy następnego rozdziału, żeby kontynuować tą historię. I to jest dobre, to nadaje dynamiczności tej książki. Jakby autorka wszystko pisała chronologicznie, to powiem Wam, że ja osobiście bym się przy tej książce zanudził. Troszeczkę za mocne słowa, no ale raczej bym się znudził. Główna bohaterka w tej książce jest naprawdę dobrze wykreowana i nie zauważyłem w jej historii jakichś takich sprzecznych momentów, które by się gryzły. Również z każdym rozdziałem, z każdą kartką możemy dostrzec taką jakby wewnętrzną przemianę tej naszej bohaterki z latami. Ona się właśnie uczy, jak żyć z tą klątwą, co może robić, czego musi unikać, jak właśnie funkcjonować. I to samo jej to 300-letnie życie jest całkiem dobrze opisane, no bo zaczynamy z taką młodą, niedoświadczoną dziewczyną, a kończymy z dziewczyną, która no, już nie zachowuje się jak szczeniak, tylko no, ma już parę lat za sobą i jakąś tam mądrość swoją też ma. Reszta bohaterów też nie została jakby potraktowana po macoszemu. Ci, co są ważni dla fabuły, też o nich wiemy. Myślę, że wszystko to, co jest dla nas konieczne do poznania, żeby ich zrozumieć.
Także myślę, że tutaj z bohaterami autorka bardzo dobrze sobie poradziła, bardzo dobrze ich właśnie wykreowała, opisała ich historię. Zaczynając czytać, zastanawiałem się, czy książka, która medialnie wylewała się każdą wolną szczeliną, jest faktycznie taka dobra, czy to tylko było tak sztucznie napompowane. I powiem Wam, że w tym momencie szczerze, ja nie potrafię sobie odpowiedzieć na to pytanie, które sam sobie zadałem. No bo z jednej strony mamy naprawdę piękną książkę, która jest napisana bardzo ładnym językiem, niektóre porównania kolorów nawet sobie podkreśliłem, żeby ich, no miałem Wam je tu przeczytać, ale zapomniałem je w końcu spisać, żeby Wam właśnie przeczytać, nieważne. No i też bohaterowie są tam naprawdę dobrze wkreowani, fabuła jest bardzo dobrze no, przemyślana, a z drugiej strony no, mi osobiście brakowało tej akcji, tego, że ma się coś zaraz wydarzyć, takiego napięcia. Ja to w książkach bardzo lubię. Ta książka była dla mnie zbyt realistyczna, zbyt prawdziwa. No, ja kończąc tą książkę miałem takie same odczucia, uczucia jak po przeczytaniu książki Mam na imię Jutro. Tak, ta książka. Chociaż książka o psie w roli głównej mi się bardziej podobała. I to nie tak, że książka o Addie mi się nie podobała, bo była naprawdę ładna, piękna, ten język był przepiękny i no, pod wieloma względami też można powiedzieć, że jest wyjątkowa, ale to nie jest to, czego ja oczekuję od książki. Ja chwytając za książkę, chcę oderwać się od tej szarej rzeczywistości i właśnie umysłem, wyobraźnią wejść do świata, w którym ja fizycznie nigdy się nie znajdę i przeżyć historię, której nigdy osobiście nie przeżyję. I właśnie tego oczekuję od książki i może to są dziecinne słowa, może po prostu jeszcze nie dorosłem do takiego typu książek, no bo Addie LaRue, Niewidzialne życie Addie LaRue to jest książka raczej nie kierowana do właśnie młodszej młodzieży, tylko raczej starszej młodzieży i dorosłych osób, tak myślę. Tu są sceny i słowa, które raczej nie powinny się dostawać w uszy młodych czytelników, ale jest to też w umiarkowanym stopniu, więc jest to całkiem no, przemyślane. I też nie tak, że ja gardzę tymi książkami, ja naprawdę podziwiam za to, że autorzy potrafią pokazać nam tą rzeczywistość z innej perspektywy i możemy ją też tak inaczej troszeczkę przeżyć, no ale jednak to jest dalej to nasze szare życie. Więc niestety takie książki do mnie nie trafiają i Addie, no mogę powiedzieć tyle, że podobała mi się, ale ja osobiście no zachwycony nią nie jestem. I to byłoby na tyle z mojej recenzji. Mam nadzieję, że to skrzypiące krzesło za bardzo Wam nie przeszkadzało. Mam nadzieję, że w ogóle go nie było słychać, ale zobaczymy dopiero podczas montażu. No i co? Dajcie znać, czy czytaliście Niewidzialne życie Addie LaRue, czy Wam się podobało, czy może tak jak mi macie takie mieszane uczucia, a może wręcz przeciwnie, w ogóle co innego niż moja opinia. Bardzo jestem ciekawy, bo to jednak jest no, ciekawa książka. No i co? Zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić naszych kolejnych filmów. No i to byłoby na tyle, także do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!